Witajcie, witam Was na kolejnym, drugim już filmie goleniowym na tym kanale. Małżonka zwróciła mi uwagę, patrząc na pierwszy film, że ten krajobraz za mną jest mało przyciągający, mało interesujący, więc dzisiaj taki element innowacji. No cóż, jak widzicie, nie mam tu zbyt wiele możliwości, żeby zmienić tenże krajobraz, ale myślę, że postaram się, wykażę się nieco większą kreatywnością następnym razem i może ta przestrzeń za mną będzie dla Was ciekawsza. Czym dziś będziemy się golić? Użyjemy dzisiaj kremu, nie mydła do golenia, lecz kremu Palmolive Men. W ogóle ciekawa historia z tym Palmolive, dlatego że bardzo ciężko jest go zdobyć. Prawdę mówiąc, chyba nawet nie da się go zdobyć w drogeriach, w sklepach stacjonarnych w naszym kraju. I nie jest to problem dotyczący tylko naszego kraju, bo jak się okazuje, również youtuberzy, którzy prowadzą kanały o tradycyjnym goleniu, anglojęzyczni, też mają problem ze zdobyciem tego kremu Palmolive, stąd zarówno my, jak i oni kupować musimy przez internet. Naprawdę bardzo fajny krem, pachnie tak ziołowo, więc dzisiaj z jego usług skorzystamy. Jeśli chodzi o pędzel ten, który widzieliście ostatnio, czyli Yaqi Brush 24, syntetyk duży, więc łatwo będzie ten krem nałożyć. Jeśli chodzi o żyletki, dzisiaj żyletki Perma Sharp tureckiej produkcji. Myślę, że fajne, dość ostre, ale niezbyt ostre, a zapewniające takie przyjemne i raczej wolne od podrażnień golenie. Zatem dzisiaj towarzyszy nam Perma Sharp. No a jeśli chodzi o maszynkę, dzisiaj chińska maszynka, maszynka Shlyuz, o ile dobrze wymawiam tę nazwę, Shlyuz Butterfly, czyli maszynka z systemem Twist to Open, a więc podobnie jak ta pierwsza budżetowa maszynka, którą Wam pokazywałem na pierwszym z moich filmów, czyli Feather Popular. I mam taką refleksję związaną z tym Shlyuzem, mam bowiem takie silne przekonanie, że pierwowzorem dla tej maszynki była maszynka firmy Vikings Blade Chieftain. Powiedziałbym nawet, że rączka tej maszynki jest wypisz wymaluj jak ta rączka z Vikings Blade, Jeśli chodzi o głowicę, tutaj pewności nie mam, ponieważ nie posiadam też maszynki Vikings Blade, maszynki Chieftain, więc nie mogę dokonać bezpośredniego porównania, ale myślę, że za pierwowzór Chińczykom służyła właśnie ta maszynka, czyli maszynka Vikings Blade Chieftain. Co po goleniu? Po goleniu taki oto balsam do ciała. Aveeno. Nie jest to przejaw mojej kreatywności, to nie jest pomysł, na który ja wpadłem. Jestem subskrybentem jednego z takich właśnie anglojęzycznych kanałów, Randy Shaves. Jest to kanał prowadzony przez niezwykle miłego, niezwykle uprzejmego i otwartego na kontakt ze swoimi subskrybentami człowieka. I on właśnie taki oto balsam do ciała, ten jest akurat do skóry suchej, znalazł swojej małżonki, która mu go poleciła i postanowił wykorzystać go jako aftershave, czyli taki balsam, krem po goleniu. I to się sprawdziło. Sprawdziło się, więc postanowiłem spróbować również i ja zatem Aveeno dzisiaj jako ten krem będący naszym aftershave'em. No a klasyczny aftershave po goleniu to będzie Gold. Gold, mam nadzieję, że widać ten napis. Gold, czyli taki zapach końcówki lat 80., początku 90. Nie każdy lubi takie zapachy, ale jak już wiecie, po tym moim filmowym debiucie jestem takim zwolennikiem i takich vintage'owych aftershave'ów, więc ten myślę, że jak najbardziej się tutaj odnajdzie. Dobrze, no to zestaw już znacie. W takim razie pozwólcie, że moja twarz pokryje się gorącą wodą i rozpoczniemy golenie. O, jestem gotowy. Włożymy teraz żyletkę do naszego Shlyuza. Mistrzostwa świata w Katarze w pełni, faza grupowa również. Ja przyznam szczerze, że nie mam takiego komfortu, żeby obejrzeć tyle meczów, ile chciałbym. Polskiej reprezentacji jednak nie idzie najgorzej. Mamy remis, mamy zwycięstwo, także jest się z czego cieszyć. A jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata, to muszę Wam powiedzieć, że najmilej wspominam te, które odbyły się we Francji w roku 98. Wtedy bowiem obejrzałem niemal wszystkie mecze, wszystkie transmitowane mecze tych mistrzostw. Pamiętam również finał pomiędzy Brazylią a gospodarzami, czyli Francją, Francja wówczas, o ile się nie mylę, wygrała 3-0. Piłkarze naprawdę niesamowici, wielkie legendy w Brazylii, słynny Ronaldo, ten oryginalny Ronaldo, wtedy jeszcze w formie, bez nadwagi. No dzisiaj to emerytowany piłkarz, we Francji Zidane, na bramce Barthez, pamiętam też Deschampa, także naprawdę bardzo, bardzo fajne drużyny. A w Anglii pamiętam grał wtedy chyba już jako kapitan reprezentacji Anglii Alan Shearer, którego ja z kolei pamiętam w zespole Blackburn Rovers podczas meczu Ligi Mistrzów w roku 95. Był to mecz pomiędzy warszawską Legią a właśnie angielskim Blackburn Rovers. Nakładamy krem. Ja robię to w ten sposób. Niektórzy nakładają krem na twarz i na twarzy wyrabiają pianę. Ja nakładam krem na pędzel, stąd też wziąłem dzisiaj ten większy pędzel, jaki brush. No i przystępujemy do wyrabiania piany na twarzy. Dałem dziś troszkę mniej wody, więc niewykluczone, że będziemy musieli ten pędzel jeszcze troszeczkę zwilżyć, chociaż chyba nie jest najgorzej. Piana, jak widzicie, wyrabia się całkiem dobrze. Także jestem już powoli gotowy na pierwsze przejście. Tak jak wspominałem, maszynka Shlyuz, ta w wersji Butterfly, jest taką maszynką łagodną, bardzo łagodną. Chińczycy wyprodukowali także maszynkę Shlyuz Classic, która jest maszynką trzyczęściową. Ta jest jeszcze łagodniejsza od tego Shlyuza. Także jeśli poszukujecie maszynki, gdzie moglibyście przetestować ostrzejsze żyletki, to ten oto Shlyuz sprawdzi się do tego idealnie. Rozpoczynamy pierwsze przejście. Pierwsze przejście, jak już wiecie, z tego mojego filmowego, YouTube'owego debiutu u mnie z włosem, bez dociskania. Pozwalam maszynce działać samej.
O, i szyja w zasadzie załatwiona. Teraz jeszcze policzek i pierwsze przejście przejdzie do historii. Ok. Pamiętam też przy okazji tej maszynki, tego Shlyuza, że poleciłem go w komentarzach na kanale TheJapur Shave i wiem, że później pojawił się on w dwóch albo na pewno w jednym z filmów na tym kanale. No przy tej okazji chciałbym Wam również zaproponować i też polecić kanały innych polskich youtuberów, którzy kręcą filmy dotyczące właśnie tradycyjnego golenia. Szczególnie chciałbym polecić Wam filmy, kanały, trzech z nich. Mam tu na myśli Matrax Shave, TheJapur Shave i Shrack. Chyba dobrze wymieniłem tę ostatnią nazwę. Zresztą linki do tych kanałów znajdziecie w opisie do tego filmu. Prowadzą je prawdziwi eksperci tradycyjnego golenia, a przede wszystkim wspaniali ludzie, których mam przyjemność znać. Więc cieszę się, że za pomocą tego filmu, choćby w najmniejszym nawet stopniu, jestem częścią tej społeczności goleniowej, do której należą również i oni. Także polecam Wam ich kanały, znajdziecie linki właśnie w opisie do tego filmu. Ok, czyli pierwsze przejście mamy załatwione. Teraz troszeczkę zwilżę pędzel i przystąpię do przejścia numer 2. O, przy tym drugim przejściu wyrabiać tej piany bardzo też nie trzeba, nie muszę. Maszynka Shlyuz, czy w wersji Classic, czy w wersji Butterfly, jest maszynką, którą przy odrobinie takiej w miarę poprawnej techniki goleniowej z Waszej strony trudno się zaciąć. Także kolejna z takich maszynek, które pokazuję na tym kanale. Ok. Drugie przejście. Jak już wiecie, w moim przypadku jest to przejście pod włos. Policzki. Na razie jeden z nich. No właśnie, używając troszeczkę ostrzejszej żyletki w tej maszynce możecie osiągnąć efektywniejsze golenie.
Tutaj widzę, że Perma Sharp nieco mnie złapała, ale często mówi się, że tego rodzaju sytuacje to błąd po stronie golącego się, a nie błąd sprzętu, więc biorę to na siebie. Ale sytuacja nie jest tragiczna, łatwa i prosta do opanowania. Po goleniu oczywiście ałun, u mnie Alum Stick firmy Omega. Fajnie zamknie to małe zacięcie, małe skaleczenie. Ok. No dobra. Drugie przejście zaliczone. Jest w miarę dobrze. Mała poprawka tutaj. O. No, mówiłem, że ciężko się zaciąć tym Shlyuzem. Mnie się ta sztuka udała, więc może to nawet lepiej, jeżeli chodzi o ten film. Może dzięki temu wyda się Wam <laughs> ciekawszy. Natomiast teraz chłodna woda na twarz i zaczniemy ostatnią część naszego filmu. No dobra, jestem już ponownie, twarz zwilżona chłodną wodą, to też pomaga zamknąć pory. A teraz zapowiadany przeze mnie ałun. Jak widzicie, jeszcze tej piany troszeczkę na twarzy mam. Zaraz to wszystko zbiorę ręcznikiem. Naprawdę polecam Wam używanie ałunu. Czy to w takiej postaci, jak ja to mam, czy w postaci różnego rodzaju kostek, innych jakichś takich różnych wytworów. Naprawdę bardzo fajna rzecz, bardzo pomaga. No, ja kupiłem ten już bardzo, bardzo dawno temu i nadal, nadal jeszcze mogę z niego korzystać. Także warto go używać. Przypomnę tylko, że na skórze nawilżonej wodą, ponieważ wtedy się on świetnie ślizga i spełnia swoje zadanie. Pozwólcie, że użyję ręcznika dzisiaj po raz pierwszy. Ok. Zbiorę troszeczkę tego kremu.
Ok. No dobrze, słuchajcie, także Alun zrobił swoje, zacięć, podrażnień nie widać, czyli wszystko jest w jak najlepszym porządku. Możemy więc nałożyć ten oto balsam, balsam do skóry, w moim wypadku do skóry takiej suchej, dry skin, czyli balsam Aveeno, który podpatrzyłem zresztą tutaj na YouTubie. Ok, o, słyszycie, jaki dźwięk wydaje, jest go już teraz bardzo, bardzo mało, także będę musiał uzupełnić zapasy. Teraz nakładamy na skórę, fajnie ją natłuszcza. Naprawdę dobrze się sprawdza jako taki aftershave, taki balsam po goleniu. Bardzo fajna rzecz, bardzo wydajna, bardzo efektywna i bardzo, bardzo ją Wam polecam. Więc jeżeli nigdy nie mieliście okazji skorzystać z produktu Aveeno w takim właśnie wydaniu, to polecam Wam spróbować. Oczywiście niedostępnym w naszych polskich drogeriach, ale można go z łatwością kupić na jednym z największych polskich portali aukcyjnych. Także polecam. A co po nim? No po nim to, co zapowiadałem, czyli Gold Aftershave Splash, czyli taki zapach, jak wspominałem, końcówki lat 80., początku 90. Dużo go więc nie nałożę. Zapach nie jest zbyt trwały, jak większość tych aftershave'ów, prawdopodobnie do 4 godzin i nie będzie już wyczuwalny. Choć w odróżnieniu do czeskiej Alpy, której używałem ostatnim razem, ten aftershave jest zdecydowanie mocniejszy, jest taki cięższy, bardziej obezwładniający. W związku z powyższym lepszy na te zimniejsze miesiące, takie jak teraz. Myślę, że latem no, poczulibyście się troszeczkę stłamszeni, tacy zduszeni tą ciężkością tego aftershave'a. Także jeszcze raz Wam pokażę. Gold Aftershave Splash. Ładnie pachnie, ładnie pachnie. No dobrze, słuchajcie, w takim razie dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Drugi z moich filmów jest już zaliczony. Jeżeli podoba się Wam to, co widzicie, jeżeli podobają Wam się moje filmy, mój kanał, no to proszę subskrybujcie go, polubcie, piszcie komentarze. Tak jak powiedziałem ostatnim razem, naprawdę serdecznie miło mi będzie Was poznać. Dziękuję Wam. Dziękuję i trzymajcie się. Do następnego razu. Pa!